Dzień dobry, przepraszam, przepraszam za spóźnienie.
O, jest pan. Się prawie załkałam, czekając na pana.
To pani łkała?
Tak.
Myślałem, że szczury grasują. Dobrze.
Aż, aż woal mi się przesunął.
To zrozumiałe.
A, a szczury łukają?
Nie, grasują. Y, czy pani jest w komplecie?
No, jeszcze jestem.
Znaczy, miałem na myśli rodzinę.
A, czekamy na syna.
Na syna jeszcze czekamy. Dobrze, okej.
Dzień dobry, przepraszam najmocniej za spóźnienie.
A, to pan jest synem, tak?
Ja jestem synem, tak, ja jestem synem, a to jest moja matka.
A, no tak. Okej.
Jestem synem matki.
Okej. No to ma pan szczęście. Czyli pani jest matką syna, pan jest synem matki. Dobrze, macie to państwo wszystko dobrze poukładane, to okej, to warto wiedzieć, jakie są relacje w rodzinie. To jednak jest w dzisiejszych czasach bardzo cenne. Yy...
A tu leży nie ojciec.
A, no tak, no, nie wnikam, dobrze. <clears throat> Yy, czy jeszcze na kogoś czekamy, bo miałem w rozpisce, że jeszcze będzie ktoś, ale widzę...
No, tak, miał być, miał być szwagier, ale
Szwagier.
nie ma kontaktu z chłopakiem od dwóch tygodni.
A co się stało?
A,
No, pieniądze wziął od bociana i drugi tydzień z żabki nie wychodzi.
A, rozumiem.
nie wiemy, no.
Czyli nie czekamy, rozumiem.
Może dotrze, może dotrze, no nie wiemy, no zorientujemy się na pewno.
Dobrze, no do, dobrze.
Żabi cuk go złapał.
Dobrze. Rozumiem. O, widzę, że pan fachowiec, dobrze. Yy, więc proszę państwa, może tak na początek powiem, jak będzie, tak pokrótce, jak będzie przebiegała ceremonia. Ja powiem kilka słów na temat naszego szanownego beneficjenta, yy, a następnie yy,
Kogo?
beneficjenta. No, no tak, w branży nazywamy beneficjentem tego, kto jest...
A to się tak nazywa? A to nie, że nieboszczyk albo nie wiem, no umrzyk,
No, proszę pani, proszę pani, no wie pani, no pan jest płatnikiem, więc pani może zdecydować, jak ja będę mówił.
umarlak, no.
Dla mnie to jest bez różnicy właściwie.
A, mogę, tak?
To, tak, tak, oczywiście, to jest pani, pani prawo, także.
Może jubilat.
O, jubilat, dobrze.
On był taki rozrywkowy, na pewno by się ucieszył.
No, dobrze, no nawet tak weselej będzie. <laughs> Dobrze, jubilat, okej.
No.
No to więc powiem kilka słów na temat szanownego jubilata, a potem y, zaśpiewam jakąś taką rzewną piosenkę, żeby jakoś tak to ładnie wszystko podsumować, spiąć taką klamrą artystyczną, żeby...
O, to syn zna mnóstwo. On z cyganami grał, także...
A. Aha, no to, to dobrze, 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 okej, okej. Okay. To w, w takim razie y, będziemy przystępowali do, do ceremonii, <clears throat> tylko y, może by, by takie techniczne pytanie jeszcze.
Przystępujmy.
Państwo zrobili przelew, tak?
Przelew?
Tak.
No tak, nawet dwa.
Aha, dwa, dwa, dwa.
No tak, no bo, no bo pan wysłał aneks do umowy, że jeszcze jakieś tam koszty manipulacyjne, że należy się dolew, no to dolałam, no chyba, że się nie należy, no to proszę odla- odlać, no bo to...
A, a, a nie, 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 proszę pani, to jest nawet technicznie niemożliwe, no bo, bo to jest takie konto, że tylko się wlewa pieniądze, a, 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 a wylać się już nie da po prostu. To jest takie konto bez, bezwylewowe po prostu. To jest tylko wlewy wchodzą, nie ma odpływu żadnego, także po prostu są tam.
Jaki bank?
Wiarygodny, proszę pani.
Polski?
Tak, tak, oczywiście. To założyłem ja z bratem i z dwoma kolegami, także sto procent polski kapitał. Jesteśmy wiarygodni, proszę pani. Także bardzo, bardzo bezpieczny, bardzo.
Bezpieczny?
Jakby pani miała jakieś pieniądze, proszę do nas przynieść, my to wszystko tam wlejemy i to będzie, będzie u nas po prostu. Także może pani być spokojna.
A.
To taka dobra forma oszczędzania pieniędzy.
O, a widzę pan taki mały Balcerowicz, także tutaj yy, yy, syn pani... Syn jakby co to pani wszystko wyjaśni, także żeby, żeby już tutaj nie przeciągać. Yy, Jeszcze tylko jedna kwestia. Państwo płacili za to, żebym płakał na pogrzebie?
No tak, to było w dolewie.
Ach, choroba jasna, bo to ja pomyliłem w takim razie imprezy, no i po prostu na poprzednim pogrzebie płakałem jak bóbr, no i ja jestem wypłakany teraz. Ja, ja, ja mam zespół suchego oka, ja już nic nie wycisnę, po prostu no, no jest...
No i co teraz?
No to co teraz? No przecież odlać się nie da, no.
No nie wiem, no co... No nie, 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 to jest, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, absolutnie.
No to jakaś rekompensata.
No nie wiem, no to co tu zrobić w takiej sytuacji, no bo też...
No to, to, mo, to może jak ja umrę, to wtedy pan się obficie rozpłacze i to będzie taka...
O, no świetny pomysł, to nawet za darmo wtedy będzie już, także...
O, ty dopilnujesz formalności, tak.
No, tak, dobrze.
Tylko żeby tam dzień przed się pan odpowiednio nawodnił, nie?
<laughs> No oczywiście.
Tak, tak, tak.
Same warzywa.
Proszę pana, tam będę płakał jak z węża strażackiego, proszę się nie martwić, tak?
No też bez przesady, żebyśmy matki w basenie nie pochowali.
Proszę pana, jestem... Proszę być spokojnym, jestem profesjonalistą, będzie co najwyżej ślisko, także tutaj, proszę się nie bać. Więc ustalimy jakieś terminy po wszystkim i, i, i ten.
A to terminy trzeba, już trzeba terminy.
Tak, tak, proszę pani, ja też mam rodzinę, mam dzieci, ja jakoś urlop muszę ustalić, to, to nie jest tak, że na ostatnią chwilę, proszę pani, będę leciał i tutaj grzebał w ziemi, także...
Tak, tak.
No, a jakiś taki pierwszy wolny?
No to nie wiem, no... Może trzynastego października w takim razie, bo akurat nie mam nic.
No może, bo to taki przełomowy jakiś dzień będzie, czuję.
Tak, tak, no to, to, to tak, no, tak.
Z urny do urny.
No. No tak, tak. Tak, takie podsumowanie.
Właściwie nawet można powiedzieć, że od urny do urny, tak, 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 no.
Tak, takie zwieńczenie. No, okno już umyłam, także dobrze.
Tak, tak, już na pewno, już tak patrzę na panią, to już nic pani nie czeka, także może pani się śmiało zwijać.
No. No po trzynastym, no to wiadomo.
No gdzie, no wiadomo, no to wiadomo, dobrze. Yy, Okej, no to już możemy w takim razie zaczynać, tak? To dobrze, okej.
Szanowni zebrani!
Jakiś dziwny głos pan ma?
A dlaczego dziwny? Co, co w nim dziwne?
Jakiś taki, jakoś tak, takim Zenkiem Martyniukiem pan troszeczkę zalatuje. Może pan takim normalnym głosem mówić?
A, dobrze, to, to bo nie, przepraszam, pomyliłem się, zresztą ja za, za Zenka Martyniuka biorę dopłatę, także ja y, wolałbym jednak nie, nad, nie nadwyrężać budżetu domowego, także <clears throat> niższym, dobrze.
Niższym, niższym. A, to to nie.
Szanowni zebrani, spotkaliśmy się tutaj, aby po raz ostatni pożegnać naszego szanownego jubilata Tadeusza. Tadeusza, tak?
Tak.
Tadeusza, przepraszam, pośpiech, kartkę w samochodzie zostawiłem, a zapisałem sobie, żeby zapamiętać Tadeusz Wajchę przełóż. A, tak, jestem zapracowany, ludzie padają jak muchy ostatnio, także naprawdę ledwo się wyrabiam.
Zapracowany pan.
Tak, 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 tak.
No jeszcze ta Wisła.
To, to się dopiero robota szykuje, proszę pani, także. Ja się czasami zastanawiam, czy się do Płocka nie przeprowadzić, bo tam złoty biznes będzie, proszę pani, także.
Oby nie, oby.
Tadeusza na pewno.
Tak.
Dobrze. Tadeusz nigdy nie był szczęściarzem. Wręcz przeciwnie, był nieszczęściarzem. Jego szwagier jest zwykłym pijakiem. Jego syn jest pospolitym złodziejem. Co prawda muzykalnym, ale nie do końca wiadomo, skąd ma instrument. Jego żona... Żonę miał, jaką miał. Wyszła za niego i choćby za to należy ją szanować. I naprawdę grubym nietaktem byłoby tutaj się doszukiwać, że po prostu była brzydka. Bogu dziękować, że córki nie miał. Już od wczesnego dzieciństwa Tadeusz miewał różne drobne wypadki. W wieku siedmiu lat za mocno wychylił się przez okno. To było siódme piętro, a grawitacja zrobiła swoje. Przypomnę tylko, grawitacja dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden newtona na sekundę na metr kwadratowy, tam sinus, cosinus, tangens, cotangens, tam lambda, pierwiastek z sześciu, tam jeszcze jakieś były symbole. W każdym razie szybko było. Tadziu to przeżył. Kiedy miał dziesięć lat, próbował wyrwać z ziemi wystający miedziany drut. Trzej jeźdźcy apokalipsy, Volt, Ohm i Amper, zrobili swoje. Dwadzieścia minut nim szarpało. Tadziu i to przeżył. Czasami wydawało się, że sam prowokował los. Tam, gdzie nikt inny nie włożyłby ręki, on wkładał twarz. Jak do tej nory borsuka w wieku czternastu lat. Tadziu i to przeżył. Jednak tydzień temu, nie bacząc na prośby i nalegania rodziny, zatrudnił się w fabryce, gdzie wielkie maszyny przerabiały kurczaki na pasztet z dzika.
Wystarczył moment nieuwagi i jedna z tych maszyn chwyciła i zaczęła wciągać fragment jego odzieży ochronnej. Próbował się wyrwać, walczył z całych sił i nikt, nikt tak jak on nie przekonał się, jak trwałą odzież ochronną produkuje Spółdzielnia Pracy Jedność. To nic. To nic, że jego trumna jest blaszana i okrągła. I to nic, że pod napisem „Niech spoczywa w pokoju” jest napis „Pasztet z dzika”. Bo to, że w ogóle możemy go pochować, to jednak jest jakieś szczęście. No to tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Nawet sama nie wiedziałam tylu ciekawostek, jakie pan się doszukał.
No bo to fizyka, to mogła pani nie wiedzieć. Dobrze. To... <clears throat> W takim razie, proszę państwa, to teraz może zaśpiewamy coś takiego rzewnego z czadem. To proszę, pan zagra, tak? Tylko prosiłbym jakoś tak w miarę szybko, dobrze? Bo, czy po prostu szybko, bo ja się śpieszę na jeszcze jedną imprezę, także <clears throat> startujmy.
No, szybciej, synek.
Przepraszam bardzo, ale proszę szybciej, dobrze? Troszkę szybciej proszę, bo jednak to, to jest po prostu za wolno trochę.
Szybciej, syneczku, pan się spieszy.
Proszę szybciej.
Szybciej, szybciej.
Ale proszę pana, naprawdę, ja proszę pana, żeby pan grał szybciej, a pan gra w połowie szybciej. Proszę być grać, ca grać całe szybciej. No, jak pan, pan całe szybciej, to będzie szybciej po prostu. Pan gra pół szybciej.
No i co dyszysz? Po co te fochy? Zagraj szybciej.
Co ty, człowieku, co ty, co ty jaja z pogrzebu sobie robisz? Proszę cię, żebyś grał szybciej, to zaczyna się szarpać nagle. Co ty w ogóle za szarpado tu przyniosłeś? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Harmoszka.
Harmoszka? Harmoszkę? Harmoszkę na pogrzeb przyniosłeś? Trzeba było fortepian jeszcze przyciągnąć. Albo dwa najlepiej. Tu już nie ma normalnych instrumentów. Trąbka, gitara, puzon. Przychodziłeś koło sklepu muzycznego, wystarczyło szybę wybić. Dobrze, proszę bardzo. <clears throat> Żegnamy Tadeusza.
Przekręcił się Tadek,
Leży i się nie rusza.
miał w pracy wypadek.
Po co szedł do pracy?
Przecież nie miał szczęścia, mógł być bezrobotny za sześćset dwadzieścia. Jeszcze wczoraj całkiem żył, dłubał w zębie, kawę pił, na kanapie leżał sobie, teraz leży w grobie.
Chyba szwagier przyszedł.
Żegnamy Tadeusza!
Wyciągnął kopyta,
Umarł po angielsku!
nikogo nie spytał, nawet nie wie biedak, że nam zrobił święta. Koniec z nieszczęściami, będzie po nim renta.
A w ramach stypy zapraszamy Państwa na przyjęcie. Będą śpiewy, będą tańce, będzie wesoło, tak więc proszę przybyć. Do zobaczenia!